A oto Jastrzębie. Dzisiaj będzie trochę o Jastrzębiu. Dobra, idziemy coś nagrać i pokazać wam troszeczkę Jastrzębia. Moim okiem oczywiście. Ale zanim obejrzycie resztę mojego filmiku, chciałem was prosić o wsparcie dla dziewczynki, która jest naprawdę bardzo poważnie chora. Ma na imię Zuzia, ma czternaście lat i od pięciu lat walczy z chorobą, ze straszną chorobą, jaki, jaką jest rak. E, teraz właśnie w tym czasie potrzebuje największego wsparcia e, finansowego ludzi dobrej woli. Jest zbiórka na Fundacji Się Pomaga. Link będzie w opisie tego filmiku. Także wejdźcie sobie, e, poczytajcie sobie o tej chorobie, poczytajcie sobie o e, tej dziewczynce, o historii tej dziewczynki. Także jeśli możecie, to po prostu pomóżcie. O, i przypadkowo trafiłem na galerię historii miasta. Mała, aczkolwiek bardzo fajnie, przemyślanie e, zrobiona, fajnie wszystko opisane. Także można parę chwil sobie spędzić e, oglądając, jakie przedmioty używali dawni <laughs> jastrzębianie i e, co tutaj było właśnie kulturą tego regionu. Ale zanim w Jastrzębiu było uzdrowisko, był pewien pałacyk w Boryni. Bardzo piękna budowla. E, mieściła się tam rodzina austriacka, ale podobno strasznie źle traktowała swoich chłopów. E, za małe przewinienia musieli leżeć <laughs> krzyżem. Kara chłosty to była codziennością. E, umowa była taka, że pracowali, mieli pracować dwa dni w tygodniu, a pracowali sześć. No bardzo źle ich traktowali tutaj tą okoliczną e, ludność. Dziwię się troszeczkę, że nie spalili im tego pałacyku. Ale to i dobrze, bo zobaczcie, jak się uchował. Jest bardzo piękny. A tu słynna Zdrojowa. Tu kiedyś było mordobicie. E, Jastrzębie Nazwa Jastrzębie w kronikach historycznych już pojawiła się siedemset lat temu. E, na skutek tego czarnego e, jastrzębia, tego rycerza, który tutaj miał e, pilnować szlaków, e, pilnować kupców, żeby ich nie okradali, ale coś tam mu z hajsem nie poszło i zamiast ich pilnować, to ich okradał i zrobił się po prostu zbójem. I dużo historyków mówi, że, że to jest wymyślona postać. Nawet jakiś gościu, co to właśnie opisał, niby tam sam to podważa, ale po jakimś dłuższym czasie okazało się, że e, znaleźli takiego gościa właśnie, takiego czarnego jastrzębia pod Cieszynem, że zginął właśnie tam w jakiejś e, potyczce rycerskiej. Także chyba coś w tym jest właśnie. Ta legenda czarnego jastrzębia to nie jest tylko legendą. No i e, zaczęli tutaj na tych terenach zaczęli szukać węgla, ale okazało się, że ten węgiel ma strasznie dużo metanu w sobie i zostawili ten pomysł, ale przy okazji tych odwiertów e, wyszła im właśnie ta woda uzdrowiskowa, którą właśnie przebadali i zachwycili się nią i stwierdzili, że e, zrobią tutaj na tym terenie uzdrowisko. No i po czasie e, doktor Mikołaj Witczak wykupił to uzdrowisko, pięknie je zmodernizował, sprowadził kolej i tak dalej. Zaczęło to miejsce tętnić życiem. To był naprawdę zamożny człowiek. I zobaczcie, jak jego e, dworek niszczeje. Powinno być odbudowany albo z, wykupiony właśnie przez miasto, e, żeby zrobić może jakąś galerię powstań śląskich. Chciałem jeszcze wam pokazać tutaj te uzdrowisko. To uzdrowisko zostało wybudowane na rocznicę dziesięciolecia niepodległości Polski. Ta ziemia została w prezencie oddana przez Witczaków i przez powstańców śląskich, żeby tutaj właśnie wybudować uzdrowisko dla e, powstańców, którzy właśnie ucierpieli e, na skutek właśnie bitew e, tych powstań wszystkich.
Jest to piękne uzdrowisko imienia Józefa Piłsudskiego, ale niestety czarne chmury teraz właśnie nad tym e, szpitalem tutaj e, zawisły, bo e, gdy uzdrowisko przestało istnieć właśnie po drugiej wojnie światowej, e, od lat właśnie, od siedemdziesięciu lat, siedemdziesiąt lat tu jest szpital rehabilitacji. Zjeżdżają się wszystkie dzieciaki z całej Polski, tutaj, które mają właśnie problemy. I teraz e, obcinają temu właśnie szpitalowi świadczenia. Tak, w taki drastyczny sposób, że niestety e, e, przy tym kształcie teraz właśnie tych świadczeń, które będą prowadzili, nie są w stanie utrzymać się. Także może tutaj po prostu zamknąć ten szpital, który działa już siedemdziesiąt lat. No takie są właśnie u nas te... E, taka jest polityka u nas. Wszystko zamykać, to co państwowe. Na rzecz... No kogo? Prywaciarzy, tak? Bo te dzieci muszą się gdzieś leczyć. I gdzie się będą leczyć? Prywatnie. Tak to właśnie działa. Wszystko z góry. Pozamykać i do prywaciarzy, tak? Ja to tak przynajmniej widzę. A tutaj filharmonia nowa. Jeszcze tu nie byłem, ale zamierzam iść na jakiś fajny koncert. I tak sobie działało w Jastrzębiu Uzdrowisko, ale po drugiej wojnie światowej ruszył wielki przemysł i potrzeba było jednak tego węgla, więc partia sięgnęła do tych pokładów węgla, które drzemały w Jastrzębiu-Zdroju i zaczęli kopać, wiercić i budować te kopalnie. Wybudowali na terenie Jastrzębia pięć kopalń. Pierwsza kopalnia to było, miała być Moszczenica, ale w pięćdziesiątym dziewiątym roku jednak ten metan dał o sobie znać i był wybuch szybu. Przez to ten wybuch zginęło dziewięć osób i zaniechali troszeczkę tą Moszczenicę. Skupili się na kopalni Jastrzębie, wybudowali kopalnię Jastrzębie, oddali ją do użytku w sześćdziesiątym drugim roku. Później powstała właśnie trzy lata później kopalnia Moszczenica, później Zofiówka, Borynia i Pniówek. Pięć kopalń na terenie Jastrzębia. Miasto tutaj, które liczyło sobie kilka tysięcy osób, nagle musiało pobrać ludzi z całej Polski do pracy. Na jednej z kopalń pracowało aż osiem tysięcy ludzi, także była to rzesza, armia ludzi. Więc co zaczęły kopalnie robić? Na całą Polskę wypuściły tak zwanych werbusów i <laughs> oni jeździli po całej Polsce i werbowali właśnie ludzi do pracy po wioskach, po małych miasteczkach i tak dalej. E, no za bardzo ludzie nie chcieli pracować na kopalni, bo to było naprawdę w tamtych latach, teraz też jest ciężka praca, ale w tamtych latach to było ekstremalna <laughs> robota, wszystko ręcznie, wszystko łopatami, temperatury i tak dalej, i tak dalej. No i czym werbowali tych ludzi? Czym ściągnęli do siebie? Nie pieniędzmi, ale mieszkaniami. Mieszkaniami, że po dwóch, trzech tygodniach, po miesiącu, po roku ludzie dostawali ładne, piękne mieszkania i mogli się tutaj osadzać. A młodzi e, chłopacy, którzy tam po wojsku zaraz e, hajtali się i tak dalej, młode rodziny, no to było kurde jak woda na młyn. Także Jastrzębie zaczęło się rozrastać. Miasto zaczęło się rozwijać. Zaczęło tutaj przyjeżdżać dziesiątki tysięcy ludzi i na pomoc temu właśnie przyszła technologia z, z, z dużej płyty, z wielkiej płyty. I zaczęli budować właśnie bloki takie jak ten, jak tamten. Ludzie zaczęli się zjeżdżać. Po paru miesiącach, tygodniach dostawali mieszkania. Młode, tętniące życiem miasto zaczęło się rozwijać. I było tutaj pięknie. Zaczęli budować hotele, dużo było kawalerów. Dużo ludzi właśnie e, poszła już fama na całą Polskę, jakie te miasto jest piękne, świetne i tak dalej. Tutaj nie było nic. Tu nie było nic, tutaj było błoto, lasy, jakieś kurde. I wszystko wykarczowali, zasypali bagna i zbudowali, zobaczcie, te wielkie bloki dziesięciopiętrowe.
Ale moim zdaniem, niestety, włodarze czy partia zaprzepaściła to, że właśnie dostała plastelinę. Nowe miasto całkowicie zbudowane od podstaw. Mi Jastrzębie przypomina po prostu takie Jastrze- miasto, jak w Stanach Zjednoczonych odkryli złoto, zbudowali z drewna miasteczko, złoto znikło, no i wszyscy wyjechali i to miasto zostawili. I tak właśnie mi przypomina Jastrzębie. Jastrzębie jako młode miasto zaprzepaściło swoją szansę w latach właśnie sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Nigdy tutaj w Jastrzębiu nie było włodarza takiego, który by powiedział: słuchajcie, to miasto śpi na węglu, tu jest pięć kopalń, tu są tysiące, miliony ton węgla, to miasto powinno wyglądać jak drugi Dubaj, jak Warszawa. To jest niepojęte, zobaczcie, tutaj ci wszyscy włodarze, którzy rządzili tutaj tym miastem, to jak pasożyty po prostu wyciągać wszystko, co się da. Normalnie jak te miasteczko ze Stanów Zjednoczonych złota, kończy się złoto, jedziemy dalej, gdzieś indziej. Zobaczcie, tu powinna być e, jakieś politechniki, szkoły wyższe górnicze. Przecież tutaj jest cała kolebka powinna być węgla. E, tutaj powinny być wielkie galerie takie z prawdziwego zdarzenia, powiedzmy jak jest w Bielsku, a nie te, jak my tutaj mamy rozsiane małych galeryjek. To tu coś, tam coś, no jest wszystko porozrzucane bezmyślnie. E, powinna być jakaś duża, naprawdę duża, wielka ulica, taka powiedzmy jak jest e, w Łodzi. dwa trzy kilometry, butiki, sklepu i tak dalej. Przecież to tutaj e, niby najwięcej zarabiają Polacy. To tutaj górnicy mieli te książeczki e, G. To tutaj <laughs> cały przemysł był, wielkie pieniądze. A co tu jest? Zobaczcie na to miasto. Tu, je, tu nic nie ma. Zawsze wszystko w tym Jastrzębiu mamy ostatnie. E, galeria. Do porządnej galerii musimy stąd jechać. Jeździliśmy do Rybnika na samym początku do galerii. Do kina też gdzieś indziej. Na basen też gdzieś indziej. Uczyć się, chłopaki się uczą e, o górnictwie i tak dalej, też w innym mieście. No, E, pobawić się, potańczyć, dyskoteki też gdzie indziej. Tu w tym Jastrzębiu kuźwa nic nie ma. E, stare, stary prze, stadion. Wszystkie okoliczne miasta mają e, stadiony. My mamy przestarzały stadion. Hala. Jedynie hala si- siatkówki, no to, to wyszła im, bo jakby nie było Jastrzębskiego Węgla, to te, tej hali też by nie było. Ale hokej, e, lodowisko, hangar, to wygląda jak magazyn. Zamiast wybudować coś, też okoliczne miasta mają piękne lodowiska. W tym Jastrzębiu nic nie ma, zawsze, ma, zawsze jesteśmy na ostatnim miejscu. Jedynie gołębie zostały, o zobaczcie. Słuchajcie, chodzę dzisiaj po tym mieście i trochę zgłodniałem. I postanowiłem przyjechać do najstarszego, tak myślę, fast foodu w Jastrzębiu Zdroju. Jak się domyślacie, ale przygazował. Kiedyś to targowisko tęt-, tętniło życiem. Teraz to jest tylko namiastka jakiegoś targu. Zobaczcie, cały pusty. Ale fast foody są otwarte, także to jest chyba najstarsza budka.
Dzień dobry, to my!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja poproszę hot doga z kiełbasą.
Full wypas?
Tak jest.
Domu czy będziesz pani?
A mogę kartą płacić?
Nie. Nie ma pan
A
Panienka?
gotówki?
mam, ale całe dwieście.
Będziesz pani czy w domu?
Dobrze, spoko.
No to fajnie.
My przygotowane.
Właśnie zastanawiam się, e, jak długo ta budka tutaj istnieje?
Czy jest ponad trzydzieści pięć lat, od początku targu.
trzydzieści pięć lat.
Ponad, no.
Aha.
Jeżeli targ jest od osiemdziesiątego dziewiątego.
Aha.
Lesiu, od którego jest targ? osiem dziewięć czy wcześniej?
Ale tu były, nie było budki wcześniej.
Ja wiem, jeździł wózkiem, a kazali mu to zabudować.
Wózek, wózek hot-dogowy stał, ale było dali, to jest kontynuacja.
Aha. Aha, czyli od osiemdziesiątego
Ja to od dziewięćdziesiątego jeżdżę, no to było to...
Już było.
W dziewięćdziesiątym było.
dziewięćdziesiątym było.
No to wcześniej na wózku, tylko sanepid kazał mu to zabudować i
No.
Aha.
budował się do budy po prostu.
No to fajnie. A to, a to tatuś zakładał?
Tak.
Tak?
Mhm.
Aha. I co teraz porabia?
Eee, ma nową żonę.
Emerytura czy...
<laughs> Emerytura, tak.
Aha, ale już sprzedaje, jak, jako tako tutaj nic nie sprzedaje.
On górnik. Nie, ma nową żonę, co wy.
Nie. Aha, no to... <laughs> No i tak bywa, no.
Co jeszcze?
Ma co robić.
Tutaj pani znać co i jak.
Ja już panu wydaję.
Bo cały czas to tutaj one, czyli rodzinna firma.
To jest to samo, cały czas. Cały czas jest to samo.
Fajnie właśnie. Właśnie mówię, że to jest chyba najstarszy fast food w Jastrzębiu.
Chyba tak. O.
Najstarszy fast food w Jastrzębiu. Bo chyba starszego nie ma. Jest jeszcze tutaj hot dogi kiedyś taka pani na kopalni sprzedawała.
E,
Ale na pewno nie od dziewięćdziesiątego roku.
nie. Później.
E, Kojarzy pani?
Tak, bo ja robiłam w barze wcześniej na Jasnosiu, oni tam byli.
Tak, i tam była też taka właśnie budka, taka...
Ale czy są jeszcze? Chyba nie wiem.
Są jeszcze.
Są?
E, Córa tam teraz sprzedaje od tej pani.
Aha.
I ta pani też się pokazuje. Ale tutaj to jest chyba...
Aha. Proszę.
<laughs> Fajnie.
Cinać.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję również. Miłego i dusiego.
I widzicie tutaj właśnie naj, najstarszy fast food w Jastrzębiu. Hot dog z kiełbaską, bardzo pyszny. Także co, smacznego.